Dlaczego niedźwiedzie śpią w czasie zimy? Oczywiście, ponieważ ta pogoda, te temperatury, jakie są obecnie na zewnątrz, może nie są tak ostre i przeszkadzające jak kiedyś, dlatego słonie chodzą spać później i wstają troszkę wcześniej, ale i tak nadal zapadają w sen zimowy. Z jakiego powodu? Z bardzo prostego i prozaicznego powodu. Niestety, ale w czasie zimy niedźwiedzie nie miałyby wystarczającej ilości pożywienia. Wolą zgromadzić, kiedy jest tego pożywienia dużo, odpowiednią ilość zapasów na zimę, oczywiście w formie tkanki tłuszczowej, i przespać ten niesprzyjający dla nich okres, kiedy tego pożywienia jest o wiele mniej i do tego jest trudniejsze do zdobycia, niż po prostu głodować i próbować ze wszystkich sił w jakiś sposób przetrwać ten okres. Pamiętajmy, że jeszcze niedawno te niedźwiedzie, nie słonie, słonie nie zapadają w sen zimowy, te niedźwiedzie spały dłużej niż obecnie. Ale jakiego pożywienia im brakuje? Pamiętajmy, że chociaż wszystkim nam wydaje się, że niedźwiedzie to tylko jedzą ryby i duże na przykład sarny, jelenie, to w rzeczywistości niedźwiedzie głównie żywią się nasionami, dżdżownicami, ślimakami, jajkami, grzybami, korzonkami roślin. Oczywiście te większe zwierzęta, kiedy tylko się da, również na nie polują, ale ta podstawa jest czymś, co niestety w czasie zimy albo też w ogóle nie występuje, albo też jest bardzo ciężko ją zdobyć. Oczywiście polowanie na te większe zwierzęta też w czasie zimy sprawia o wiele większy problem niż w czasie lata. Pamiętajmy, że właśnie dlatego niedźwiedź woli ten okres zimy przeczekać po prostu zapadając w sen zimowy i korzystać z tych zapasów, jakie zgromadził w swoim ciele w czasie, kiedy tego pożywienia było dużo, a nawet bardzo dużo. Dlatego kiedy tych jagódek, nasion, korzonków, owadów zaczyna brakować, kiedy te próby zdobycia tego pożywienia są trudniejsze, wówczas po prostu niedźwiedź woli zapaść w sen zimowy i w łatwiejszy, w bardziej komfortowy sposób przetrwać zimę, ten niesprzyjający mu czas. Dziękuję za uwagę, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, poleć, opublikuj, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.